Perfumy, o których jest ostatnio bardzo głośno. Sprawdzę je za Ciebie, żebyś nie musiał wydawać pieniędzy na marne. Zostaw obserwację i napisz w komentarzu, który z nich Twoim zdaniem jest najlepszy. Na początek Rayhaan Aquatica, który ma być klonem drogiego Creeda Virgin Island Water. Jakościowo jest naprawdę spoko, jak za 160 zeta. Czuć intensywną limonkę, ale wymieszaną z kremowym kokosem. Orzeźwiający, lekko męski i ostry. Na minus zdecydowanie parametry, bo trzyma się około 3-4 godzin i to tak blisko ciała. No odstawimy sobie go na jakiś czas, zobaczymy, może będzie lepiej, ale no wątpię. Drugi zawodnik Rayhaan Obsidian, który ma być klonem Dior Homme Parfum, ale tego starego bacza, jak to mówią influencerzy. I tutaj niestety rozczarowanie, bo jeśli liczysz na starego bacza Dior Homme Parfum, no to się mocno przejedziesz. Za to jeśli podoba Ci się nowy Dior Homme Parfum, no to faktycznie podobieństwo jest naprawdę bardzo spore. Można go wyrwać również w okolicach 150 zł i jest naprawdę bardzo spoko. Spore zaskoczenie to parametry, bo był wyczuwalny na mnie nawet do 10 godzin. Tutaj pudrowego, słodkiego, męskiego, drzewnego irysa, który nada się idealnie na wieczory, na jakieś wyjścia, randki, kolacje, czy może imprezy firmowe. Za tę cenę polecajka. Ostatni zawodnik Rayhaan Italia, który jest klonem Xerjoffa Naxosa, którego uwielbiam. Otwarcie to bardzo duża ilość cytrusów w połączeniu ze słodkim miodem, lekko świeżą praniową lawendą. Można go kupić w tej samej cenie co poprzedników, czyli około 150 zeta i za tę cenę jest naprawdę świetny. Pod warunkiem, że lubisz Naxosa i Naxoso podobne. Po jakimś czasie robi się słodszy, bardziej wytrawny, tytoniowy, drzewny. Stało się naprawdę spoko, projekcja jest taka umiarkowana. Szczerze mówiąc, polecam Aquatikę nie, bo parametry Obsidian tak w ciemno, w sumie dla każdego, a Italia tylko dla tych, którzy lubią Naxosa.